Już jutro jest zesłanie Ducha Świętego, koniec okresu wielkanocnego w liturgii i słyszeliśmy w pierwszych czytaniach teraz ostatnio całe dzieje apostolskie praktycznie. Dzisiaj się one kończą. To jest koniec tej księgi, który opowiada ogólnie o Pawle, który jest więźniem. Zaraz o tym trochę powiem. A teraz uświadamiamy sobie, że dzieje apostolskie rozpoczęły się takim wielkim wydarzeniem, czyli właśnie tym zesłaniem Ducha Świętego. I ta potężna moc Ducha Świętego dokonywała niesamowitych rzeczy. Tam się tysiące ludzi nawracają w Jerozolimie, potem rozchodzą się na całe prawie Cesarstwo Rzymskie, potem nawraca się główny prześladowca Szaweł, czyli Paweł, i odbywa trzy, w tym dwie wielkie podróże apostolskie, jako ten 14. apostoł, tak można powiedzieć, po Barnabie, i dokonuje ogromnych cudów, jest podróżnikiem, tonie na morzu, przemierza góry, doliny, jest kamienowany, spuszczany na linię pokryjomu, żeby uciec i tak dalej. I moglibyśmy mieć wrażenie, że tak będzie do końca świata trwać taka wielka moc Kościoła i tak dalej. A co nam pokazują dzieje apostolskie? Czym się kończą? Historią jednego człowieka. Właśnie tego świętego Pawła, który się starzeje, żeby na koniec zostać uwięzionym, chyba już w Jerozolimie i przewożony jako ten więzień z miasta do miasta, do samego Rzymu, ciągle oskarżany, a to przez Żydów z takiego miasta, a to przed takim trybunem rzymskim i tak dalej. I to jest właśnie koniec jego historii dzisiaj. Gdy weszliśmy do Rzymu, pozwolono Pawłowi mieszkać prywatnie razem z żołnierzem. To się chyba nazywa areszt domowy. I co mówi i Paweł w tym Rzymie sprasza Żydów miejscowych, rzymskich i mówi tak: nie uczyniłem, bracia, nic przeciwko narodowi i tak dalej. Rzymianie chcieli mnie wypuścić po rozpatrzeniu sprawy, bo nie znaleźli we mnie żadnej winy. Paweł jest niewinny, niewinnym więźniem. No i Żydzi się sprzeciwiali i tak dalej, i tak dalej. I on w tym mieszkaniu wyjaśnia im Ewangelię zupełnie swobodnie. Paweł po prostu jest człowiekiem wolnym. On jest więźniem, ale on wewnętrznie jest wolny, chociaż przecież wie, jak skończy. On będzie ścięty mieczem, on o tym wie.
Ale to nie odbiera mu radości głoszenia aż do końca Ewangelii Bożej. Amen.
Jakie z tego można by wysnuć wnioski dla nas? Co to nam może pomóc? Po pierwsze, proponuję takie coś. Spojrzenie takie trochę na to, jak my mamy przeżywać dzisiaj Kościół, jak mamy żyć Kościołem. Być może dzisiaj są być może takie czasy, być może dzisiaj naszą duchowością może być ten więzień Paweł. My mamy być Kościołem, który może czuć się trochę wykluczony, niechciany, często taki trochę krytykowany, nieważne czy słusznie, czy niesłusznie. Żyć w trudnym kontekście po prostu ideologicznym, politycznym, historycznym, na przykład w Polsce czy w Europie. Ale jeśli mamy w sobie tę potęgę Ducha Świętego, która cały czas w Kościele jest, ona jest w całej pełni, to ten zewnętrzny kontekst nie tylko nie będzie nam utrudniał głoszenia Ewangelii, ale wręcz będzie potęgował tę moc. To wzywa nas do zaakceptowania, być może też i zerwania trochę z takim duchem przeszłości trochę, żeby się przyzwyczaić, uznać to za coś normalnego, że nie wszyscy kochają Kościół, nie wszyscy go rozumieją, że żyjemy teraz w nowej rzeczywistości i musimy się uczyć raczej na nowo przeżywać Kościół, właśnie na przykład radując się tym, że jest nam trudno. To wymaga też pokory. Teraz, jeśli chodzi o drugi wniosek, taki dla nas indywidualnie, każdego z nas. Jaki by nie był kontekst zewnętrzny naszego życia, gdzie czulibyśmy się trochę w takim areszcie domowym, jak święty Paweł, cała potęga Ducha Świętego w nas cały czas jest. I tutaj chciałem wtrącić coś na temat tego, co się nazywa chrztem w Duchu Świętym, wylaniem Ducha Świętego, odnowieniem daru Ducha Świętego. Chciałem powiedzieć, że to wydarzenie w życiu duchowym jest oczywiście, może być wielką łaską, ale trzeba dobrze to rozumieć. Wylanie Ducha Świętego, odnowienie daru Ducha Świętego nie jest dodawaniem czegoś, czego nam brakuje. My nie otrzymujemy nic nowego.
Takie coś powoduje tylko odkrycie czy otwarcie się w nas tego, co już od zawsze, czyli od chrztu, posiadaliśmy. My po prostu przez to otwieramy oczy i widzimy, że mamy te dary, albo te dary się ujawniają. Na przykład jakieś charyzmaty też. My po prostu w sobie Boga mamy. Duch Święty cały czas w nas jest. Od Chrztu Świętego. I ten święty Paweł, który z radością głosi Ewangelię aż do końca, mimo że wiedział, że zostanie ścięty mieczem, może być dla nas wzorem, jak przeżywać samych siebie, jak przeżywać Kościół, czasami nawet trudny kontekst w tym Kościele, ale także relacje do świata. Dziękuję i życzę miłego dnia.